Nigdy nie wiem, jak rozpoczynać takie odcinki, dlatego tym razem rozpocznę tak. Mam w sobie moc niezwykłą, mogę użyć jej, gdy chcę i w podwodnym świecie zniknąć. Jakże w nim cudownie jest. Lubię pływać w wielkim oceanie. <laughs> Nie ma granic w nim, bo ja mam tajemnicę <laughs> swą. Dobra, kto kojarzy tą bajkę, łapka do góry i subskrypcja. Wiem, jestem mężczyzną, a oglądałem H2O. Witam, witam, z tej strony SLAJK. Sorry za ten cringe'owy przywitunek. Mam nadzieję, że reszta nie będzie cringe'owa, ale to przekonacie się na własne oczy.
From the very first time we loved, from the very
<laughs> Co on robi z tym niedźwiedziem i czemu ten niedźwiedź polarny w ogóle siedzi mu na kolanach? O co chodzi? Co to za Antarktyda? Ja znam jeszcze jedno, przepraszam.
A przepraszam, jesteście sali?
<laughs> Jak wjechał chłopie skuterem.
Hold me tight, let me go.
Ja was serio wkurzam, widzowie? Aż tak was wkurzam, kurde. To mam nadzieję, że to słonko chociaż nadrobi i już nie będę was wkurzał. Przepraszam, przepraszam. Ja też przepraszam.
I przepraszam, przepraszam, że krzyczałam. Dosyć, przepraszam!
Słuchajcie, wiele osób przyjęło się do mnie, że ja jestem nieludzki, bo każę swoim pracownicom rodzić na zakładzie i że od razu po porodzie każę im po prostu zapierdolić dalej. To nie jest tak. To nie jest tak, ja jestem człowiekiem, więc ja rozumiem ich potrzeby i to, że potrzebują odpocząć. Dlatego każda kobieta, która u mnie na zakładzie urodzi dziecko, dostaje godzinę odpoczynku i przez tą godzinę ona może tak naprawdę odpoczywać sobie, siedzieć, zjeść coś, telewizję pooglądać.
Zajebiście. Nic tylko rodzić, nic tylko rodzić. Zapraszamy do prezesa z lasu na firmę. Ach, tam po co ci jakiś odpoczynek. Wkurwiony kot. Nigdy nie zadzieraj z kotem. Nie wiadomo, kiedy cię machnie.
Ranking z postaci z Kinguin 2 z tego serialu.
<laughs> Z czego? Z Penguin 2? Nie oglądałem. A to stóp od małych coś tam stupeczek tych pingwinów? Może jednak oglądałem.
Chinka z numerem 222 na miejsce drugie.
Ta postać taka podejrzana, bo nie ma numerów, miejsce 10. Też podejrzana zdecydowanie, miejsce 9, bo nie, brak numerku, miejsce 9.
<laughs> Kiedy nie oglądałeś serialu, ale próbujesz po prostu dopasować się do klimatu, nie? Wszyscy tam kumple, koleżanki oglądali, kurde, Squid Game, a to takie, no, no, ten fioletowy, no, był taki, no, tak, ten fioletowy, no.
Chłopacy, nie pytajcie się mnie, co ja robię w walentynki i nie pójdę z wami na randkę. Ja mam umówiony rezonans magnetyczny.
Ale kto pytał? Kto pytał? Kto pytał? Pytałeś? No właśnie, kto pytał? Nikt nie pytał. Dobra, ja pytałem, ale mi odmówiła. <laughs>
Pijesz, kochana, dzisiaj ze mną wódeczkę. Może się skusisz dziś na jakąś kreseczkę i będziemy się cała długą noc. Zapewnia ci, kochana, wrażeń pełną moc. Bo twoja dupka mnie kusi, oj tak. Chciałbym poczuć twej smak. Bo twoja dupka mnie kusi, oj tak. Chciałbym poczuć jej smak. Bo twoja dupka mnie kusi, oj tak. Chciałbym.
Yo! Moja ulubiona piosenka chyba, ja to wstawiam na budzik normalnie.
Kochana, dzisiaj ze mną wódeczkę. Może się skusisz dziś na jakąś kreseczkę.
<laughs> Zajebiste. Czy znajdę tutaj jakąś fajną dziewczynę w komentarzach, która chce ze mną zatańczyć pierwszy taniec weselny do tej nuty? Lecimy, nie śpimy.
Jestem Tomasz i ogólnie oceniam książki po okładce. Kobiety tak samo i dla mnie jesteś prześliczna.
Naprawdę?
Naprawdę.
Na serio? Ale serio tak mówisz, czy tylko scenariusz?
Nie, poważnie.
Też jesteś słodki, no ale nie.
Typowa kobieta, kurwa.
Cynk 180 tabletek. 0. Płetwa. 1. Lewy Adidas Samba.
Trąbka, bombka. Ja mam taki challenge, nie? Spójrz se, kurwa, kowadło na łeb może, stary, co? Też będzie fajnie. Zobaczymy, co się stanie.
Wołam Gen Z na nagrywki, a ty co robisz?
Odganiam muchy. A ty co robisz?
Rozciągam sobie prawe ramię, a ty co robisz?
Ja wietrzę pachę, a ty co robisz?
Mi się wydaje, że oni tak machają, bo nawołują do tego, żeby skipnąć, kurwa, ten żałosny TikTok. No więc skorzystam z okazji.
Siema, witam w kolejnym odcinku. Dziś będę testował krakersy firmy Bites o smaku sera i oregano.
Nie wiem <laughs> czemu, ale jak go widzę, to od razu mi się kurwa uśmiech na twarzy pojawia, nie? Siema.
Siema.
Mój ulubiony influencer to jest chyba stary, bez kitu, nie?
Kaiser.
Zabieram się za nie.
On się wstydzi na mnie patrzeć, kur... Jakby za karę jadł, jakbym bratu dał zamiast chrupek, to kurwa psią karmę suchą. I tak je, tak... <laughs> Tak bokiem je. Tak za karę on je, on widać, że on za karę tak się, tak stoi. <laughs> Kiedy mama niedobry obiad zrobi, ty, pa. <laughs> Ja pierdolę.
Dobre.
<laughs> No dobra, dzięki. O, najlepszy recenzent stary w internecie, nie?
Emo girl, taki mam styl. Fin, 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 fin. Jara mnie to, o, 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 o. Jara mnie to, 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 to.
To jest inna dziewczyna, to jest na pewno nie ona.
Emo girl,
To nie jest ona. To na pewno nie jest ona.
taki mam styl. Fin, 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 fin.
To nie jest ona.
Fin, fin, jara mnie to, o, o.
A, ona się stylizuje na nią. Okej, yo. Nie dotarli? Tym samochodem nie dotarli? Chuj, świąt nie będzie. Ja chyba wiem, czemu tak się stało. <laughs> Zapewne dali prowadzić Hermionie. <laughs>
Generujemy nasz ideał mężczyzny z czatem GPT. Generuj mi obraz mężczyzny, który
Ma duże
To będzie ja. To będzie totalnie... Ja się wygeneruję tam na milion procent, stary. Zakład? Jak ja tam się wygeneruję, będzie chłop bardzo podobny do mnie, to zostawiasz mi lajka, okej? Dobra.
Jest wysoki,
Ma dobrą sylwetkę, taką umięśnioną.
Ma blond włosy,
Ma mocno zarysowane rysy twarzy.
Ma takie jasne, jasne, niebieskie oczy.
Generujemy.
A? <laughs> I co? Mówiłem, że to jestem ja. I chyba jestem dosyć podobny, czy nie?
Od kiedy prowadzę TikToka i widzę w powiadomieniach wszystkie te wasze nazwy, to się zastanawiam, skąd wy ludzie macie pomysły na te wszystkie nazwy. Naprawdę. Niektóre są tak kreatywne, że ja jestem w szoku, albo tak debilne, że też jestem w szoku. No.
To ja ci bym wymyślił ksywkę Google Maps tryb ciemny. <laughs> Bo masz kurwa takie czoło jak całe Google Maps. <laughs> Pozdro.
Dobra, to siema, kogo dzisiaj my mamy?
No, Borysa.
Borysa, co Borysa chce?
No ja bym chciał takiego The American type of haircut. Yeah.
The chicken nugget haircut.
To jest dla beki, nie? To jest totalnie dla beki, nie wierzę ci, że chcesz taką fryzurę.
Jest, ale masz trochę krótkie włosów, stary. Ale dobra, spróbuję ogarnąć.
No mam, mam. Dobra.
Mam tutaj tasma i włosów tutaj. Chyba trzeba <laughs> wykleić tego.
No.
No, dobra. To lecimy.
Kurde.
Takie chicken nugget haircut, tak?
Yes, sir.
Chicken nugget?
Jest, sir. Fresh do szkoły. A nie, na święto.
No to.
Co? Dobra, to lecimy.
Tak jest.
No prawie, ale mnie zrobili, kurde. Obejrzałem do końca, zrobili mnie w bambuko. Plotkowanie z chłopakami. Kasia i Janek zerwali. Boże, co się stało? Nie wiem. <laughs> No totalnie tak jest ogólnie, nie? Zajebiste to jest. Kurwa, na chuj wiedzieć po co zerwali. Zerwali to zerwali, no i tyle. A co mnie to interesuje? Moje życie, kurde, no nie moje. Ja też nigdy nic nie wiem ogólnie.
No ona fajna, fajna jest.
No fajna, fajna.
Mi to się nie podoba.
Kto?
Nie.
Kto my?
No?
Nie. Ale kto my?
No jedziemy. A co tam? Chcesz? A gdzie chcesz jechać?
Kto ze snapa?
Co ze snapa? No nie. No naprawdę.
No nie. Nie.
A co, z Tindera jesteś?
No nie.
Aha, no to nie.
No naprawdę.
No.
O chuj tu chodzi. Kurwa, czekałem na jakieś rozwiązanie, ty. Ty, o co tam chodziło, stary? To wy? No ta, nie. To my? Nie. To wy? No ta, a co? A z Tindera? <laughs> Nie ryjcie beretu. Co? Nie. To jedziemy. No dobra. Jaka <laughs> rozmowa, kurwa, ty.
Kto to był, kurwa?
Ja pierdolę. Jakby była ładna, to bym powiedział, że no tak, no co ty, nie świruj, przecież to my.
Jedziemy! Kici, kici miał, będę siebie brał, będę chciał, będę miał.
Biedny kot. On się zastanawia, przecież siedzi, grzecznie siedzi, patrz jak grzecznie siedzi. I się zastanawia, kurwa, iść do kuwety, nie iść do kuwety. Może jeszcze trochę poczekam. A ty mu, kurwa, głowę zawracasz. Chciałbyś, żeby gdybyś siedział na fotelu, byś się zastanawiał, kurwa, chce już mi się iść srać, czy jeszcze nie chce mi się iść srać? I matka by cię latała telefonem przed mordą. Nie, człowieku, nie, no masakra.
Główkę do góry.
Delikatnie sobie jeszcze bardziej do góry. Nie przejmuj się śliną, naprawdę. Niech ona sobie leci. Jak będzie ciekła, to niech cieknie.
Ja chyba zacznę, ja mam chyba powołanie. Wydaje mi się, teraz mam takie przebłyski, że ja od zawsze chyba lubiłem piercing. Uwielbiałem wykonywać dziewczynom piercing. Mam takie wrażenie, nie wiem, taki przebłysk nagły. Minąłem się z powołaniem, nie youtuber, ja powinienem robić kolczyki dziewczynom. Tak jak na to patrzę. Jak coś, to pierwsze dziewczyny zgłaszać się do mnie w komentarzach. Złodzieje, lewaki, kurwa. A cena kurwa 3 razy większa. Szmaciarze. Kumacie, że chłop nagrywał to przez 20 lat w ogóle? Przejebane.
Bonjour, szukacie pomysłu na walentynki? Oto on, ser Cabernet zapiekany z pomidorkami koktajlowymi. Ząbki czosnku kroimy na plasterki. Następnie bagietkę kroimy w zgrabne kromeczki. Ser Cabernet nacinamy na 8 części. W szczeliny układamy plasterki naszego czosnku. Następnie wykładamy na formę do pieczenia. Obkładamy to wszystko pomidorkami koktajlowymi.
Pomidorkami?
Można je naciąć. Bagietkę zawijamy w boczek. Wszystko posypujemy pistacjami, następnie oliwą z przyprawami i do piekarnika. Po upieczeniu polewamy wszystko miodem i wyszła naprawdę pyszna kolacja dla dwojga.
Ja pierdzie. Oh fuck. Ale bym w to wjechał. Jakbym wjechał w to, kurde. Jezus, ale kocham takie jedzenie. Mniam.
Siema, dziś będę testował Chupa Chups o smaku maliny i śmietanki.
Ale bym sobie wypił coś takiego. Bez kitu. Fajne, fajne. O.
Mhm. Dobra.
No i spoko.
Jeb tych waszych pseudoraperków pier... Chcę ci tyle.
Dobrze mówi, dobrze mówi. Tylko Agnieszka Chylińska, nie jakieś tam rapery, trapery.
Pierwsza w Polsce dubajska czekolada o smaku mango. Spójrzcie, jak wygląda to wnętrze. Całość wypełniona jest ciastem kataifi i kremowym mango. Chrupie tak samo dobrze jak klasyczna dubajska czekolada.
Takie czekolady możesz spróbować w naszym sklepie Cafe Słodziak, Galeria Bemowo, Warszawa, we wszystkich wariantach i rozmiarach.
Ja wolę se kebaba za 3 dychy a nie jakąś dubajską czekoladę mango, stary.
Kiedyś do ciebie wrócę, cię chuju tu uduszę. Od wczoraj my tu z chłopakami wspomagamy się sterydami.
Kryzys wieku średniego. Współczujemy. Bardzo serdecznie, gorąco pozdrawiamy i kurdesa.
Nie, ja kończę z Fortnite'em. Miałem diamenta 1 i teraz jestem w platynie 3, ponieważ zrobiłem 5 killów i byłem w drugim miejscu, a oni sobie wymyślili, że dadzą mi minus 13. Pier... się
Kasti się spocił. Dziecko szatana, kurde, człowieku. Chłop tak pocierał pada, że aż się zapalił. To tak właśnie Pinokio się dowiedział, że jest z drewna jak coś. <laughs> Jak pocierał się za szybko i się zapalił.
Odporni na wiedzę, nie do zajebania. <laughs> To wy.
La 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 la. Normalnie bym se skoczył, pyk. A to chuj, 200 lajków pod odcinkiem i skaczę. <laughs> To na tyle. Elo.